Punkt pierwszy. Wiecie dobrze o tym, że sakramentów świętych jest 8, tak? Nie? 7? 6? 14? Nie. To ile w końcu? A teraz nie wiadomo, co powiedzieć, tak? <laughs> Nie no, przecież nie żartujcie. Ile mamy sakramentów świętych? Tak jest. 7 sakramentów świętych. Natomiast to, że mówię 8, to wcale nie jest nieuzasadnione. I myślę, że zaraz to jakoś wytłumaczę. Oczywiście nie mieszając w głowach nam, bo mamy 7 świętych sakramentów. Natomiast Sobór Watykański II, dla nas też bardzo ważny, dla naszego ruchu, w ogóle dla życia Kościoła, mówi o tym, że Kościół, ale nie budynek, Kościół, czyli ty i ja, ja i ty. I my wszyscy, my jesteśmy sakramentem Chrystusa. Więc dlatego możemy mówić, oczywiście <laughs> to trzeba dobrze zrozumieć, poczytajcie o tym dobrze, bo ja to tak szybko powiem, możemy mówić, że jest coś takiego jak ósmy sakrament. 7 sakramentów świętych. Taki podstawowy podział tych sakramentów, myślę, że wielu z was go zna, ja go tylko przypomnę, jest na takie trzy części. Trzy podstawowe części. Pierwsze 3, <laughs> drugie 2 i trzecie 2. Wchodzą w te części 3, 2 i 2. Tak się dzieli. 3, 2 i 2. Pierwsza część, ktoś może mi przypomni, bo jakbym zapomniał, nazywa się? One się nazywają, trzy słowa opisują tą pierwszą część. Sakramenty, potem jest taki wyraz na D, wyraz na W i wyraz na CH. Sakramenty.
Wtajemniczenia chrześcijańskiego.
No wspaniale. Tak jest oczywiście. Sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego i to są trzy pierwsze sakramenty, czyli sakrament chrztu, sakrament bierzmowania i sakrament Komunii Świętej, Najświętszy Sakrament. Okej. Następna grupa to są dwa kolejne sakramenty, które można powiedzieć, że jak ktoś jest chory, to potrzeba mu uzdrowienia. I dwa sakramenty uzdrowienia to jest oczywiście sakrament pokuty i pojednania i sakrament namaszczenia chorych. I ostatnia grupa, trzecia grupa, składająca się z dwóch ostatnich sakramentów, to łatwo je sobie wymienić, może trudniej nazwać. Czy ktoś miałby jakiś pomysł? Bo na pewno macie, na pewno to wiecie. Kto ma jakiś pomysł, jakby nazwać dwa ostatnie sakramenty, sakrament małżeństwa i sakrament kapłaństwa? No słuchajcie, kto ma jakiś pomysł? Jakby nazwać te dwa ostatnie sakramenty? Wtajemniczenia chrześcijańskiego, uzdrowienia, no jednak
Społeczne?
społeczne, bardzo piękne słowo, bardzo trudne słowo, będziemy do niego wracać, ale społeczne. Czy ktoś ma jakiś inny pomysł? Powołaniowe. Mhm, super, super. Powołaniowe też moglibyśmy powiedzieć. Ktoś ma jeszcze jakiś inny pomysł? Śmiało, każdy będzie dobry. Nie bójcie się. Zjednoczenia.
Możemy tak powiedzieć. Sakramenty społeczne, powołaniowe, zjednoczenia. To są wszystko świetne nazwy. Ktoś ma jeszcze jakiś pomysł? Jest takie piękne określenie tych sakramentów w służbie komunii. W służbie komunii. Po polsku byśmy bardziej powiedzieli w służbie wspólnoty. W służbie zjednoczenia. To wszystko tutaj powiedzieliście bardzo ładnie. W katechizmie jest takie jedno zdanie, które mówi o tym, że sakramenty wytryskują, wypływają z serca Jezusa Chrystusa. Więc na podstawie tego zdania możemy powiedzieć, że to jest tak jakby 7 takich rzek. Wyobraźcie sobie takie 7 rzek, które wypływają z serca Jezusowego. I wracając do tego podziału wtajemniczenia chrześcijańskiego, uzdrowienie i społeczne, możemy teraz powiedzieć troszkę o tych rzekach. Te pierwsze 3 rzeki. Możemy powiedzieć, wyobraźcie sobie te 3 rzeki takie główne, pierwsze, które wypływają z serca Jezusowego. Jest jakaś spalona ziemia, prawie tak jak w sanktuarium Jana Pawła II. Bo tutaj nic nie urośnie, kochani, jak się tutaj nie przywiezie metr ziemi, bo tu jest takie podłoże. Spalona ziemia! Nic nie rośnie. I potrzebna jest woda, żeby tam zaczęło być życie, żeby tam zaczęło coś wzrastać. I to są właśnie te pierwsze 3 główne rzeki, możemy tak powiedzieć. Takie najważniejsze wypływające z serca Jezusowego. Sakrament chrztu. Mówi się o nim w tym dużo prostszym języku niż polskim. Mówi się Janua Sacramentorum. Janua Sacramentorum. Brama sakramentów. Nie można iść do innych sakramentów, jeśli się nie przejdzie przez bramę Chrztu Świętego. Sakrament Chrztu Świętego, który sprawia w człowieku nowe życie Boże. Który go, jak słyszeliście nieraz, włącza do Kościoła. Włącza do Kościoła, zmazuje grzech pierworodny. Zmazuje grzech pierworodny. Uczy nas mówić do Boga Ojcze. Sakrament Chrztu Świętego, sakrament bierzmowania. Jestem człowiekiem Bożym, ale potrzebuję mocy z wysoka. Bo sam sobie nie poradzę, bo sam jestem nieporadnym grzesznikiem. Więc przychodzi Duch Święty. Pamiętacie ten piękny obraz z wieczernika, prawda? Kiedy nad każdym z nich spoczął ten ogień, prawda? Jak są różne katechizmy do bierzmowania, czy jakieś tam pomocy, to są właśnie te takie łogniki. 7 tych łogników, najczęściej jak 7 darów Ducha Świętego. Piękny obraz. Każdy z nas potrzebuje takiego rozpalenia, słuchajcie, żebyśmy byli prawdziwymi świadkami Jezusa Chrystusa, a nie takimi, no, przyszliśmy na Dzień Wspólnoty. No, Bez sensu w ogóle. Wtedy wyjdziemy tam potem na zewnątrz i ludzie powiedzą, no jakieś smutasy tutaj są. Duch Święty nam w tym pomaga, kochani, żebyśmy tacy nie byli. I sakrament Komunii Świętej, Eucharystia. Myślę, że dla wielu z nas taka główna rzecz w naszym życiu religijnym, myślę, że dla wielu z was, kiedy idę do Komunii Świętej, kiedy klękam przed tabernakulum, kiedy jest adoracja prowadzona czy cicha, kiedy gdzieś tam w ciągu dnia, w ciągu jakiegoś zabiegania wejdę na chwilę, jeśli mam taką okazję, do kościoła i dosłownie 32 sekundy spędzę przy Jezusie Chrystusie. 32, więcej nie trzeba, jak się spieszy człowiek. Pokarm na drodze do wieczności. Te trzy główne rzeki, pierwsze rzeki wypływające z serca Jezusa Chrystusa. Potem te dwie kolejne rzeki, mówiliśmy, że to są sakramenty uzdrowienia, oczywiście dwa rodzaje. Sakrament uzdrowienia ciała, namaszczenie chorych i sakrament uzdrowienia serca, ducha, sakrament pokuty i pojednania. Teraz jak byśmy mogli do tych rzek jeszcze je porównać? Jeśli te pierwsze dawały życie, rozpoczynały to życie na tej spieczonej ziemi, to te dwie drugie rzeki dodają wzrostu. Kiedy coś się złamie, kiedy przychodzi czas jakiegoś może zmęczenia materiałowego, dodają odnowienia, dodają takiej mocy. I ostatnie, może tu jakoś moglibyśmy się też przez chwilę zatrzymać, ale okej, na chwilkę. Sakrament namaszczenia chorych. Może myślicie sobie tak, że to nie dla mnie, nie? Nic bardziej błędnego. To jest dla każdego z nas. Nieważne, że macie lat 14, 16, 27, 38 i tak dalej. Nieważne. To jest dla każdego z nas, kto jest chory. Nie czekajcie, kochani, z tym sakramentem, nie wiem, na ten czas, kiedy już człowiek będzie odchodził z tego świata. Nie ma co czekać. To jest dla chorych. I sakrament pokuty i pojednania. Kiedy moje serce jest zranione. Kiedy przez swój grzech zraniłem również i serce Boga. Uzdrowienie. Rzeka, która uzdrawia. I te dwa ostatnie sakramenty, moglibyśmy powiedzieć o nich, że właśnie są taką rzeką, która ta dawała życie, pierwsze trzy. Te dwie następne uzdrawiały, porządkowały. To te dwie ostatnie przychodzą, aby układać właściwie to życie. Już pewien czas musi przepłynąć, powstało życie, złamało się, zostało uzdrowione, a teraz na nowo je układam. Sakrament małżeństwa i sakrament kapłaństwa. Nie będę się tu wygłupiał i mówił o sakramencie małżeństwa. Pewnie bardziej by mogli powiedzieć o nim małżonkowie, którzy tu są z nami. Ja mam tylko jedną taką rzecz. Myślę, że mogę wam powiedzieć. Chyba mogę. Zobaczymy.
Młody ojciec, znaczy no, młody małżonek, ojciec dwójki dzieci, mówi kiedyś tak: co to jest małżeństwo? Tylko proszę sobie dobrze pomyśleć o tym. Małżeństwo to jest najbardziej ekstremalny wymiar zjednoczenia dwóch ludzi. Nie chodzi tylko o zjednoczenie cielesne, możemy o tym wprost mówić, jesteśmy. Nie chodzi tylko o to, kochani. Najbardziej ekstremalny sposób związania dwóch ludzi. No i sakrament kapłaństwa, prawda, w którym Chrystus wybiera niegodne i marne naczynia i mówi, to ty będziesz mówił o mnie ludziom. To ty będziesz sprawował sakramenty święte, to ty będziesz ich prowadził. Ty jesteś marny, ale ja przyjdę z łaską. Chrystus mówi do każdego kapłana i ja cię wspomogę. Tak moglibyśmy, kochani, porównać te rzeki wypływające właśnie z serca Jezusowego. Jest tam w katechizmie taki podpunkt, który się nazywa sakramenty Kościoła. I tam są takie dwa sformułowania. Sakramenty są sprawowane przez Kościół i sprawowane są dla Kościoła. Przez Kościół i dla Kościoła. Co to znaczy? One są sprawowane przez Kościół. Nie może ich sprawować ktoś inny. To tylko Kościół, a w Kościele wyznaczenie osoby mają moc sprawowania sakramentów. Bo Chrystus dał tą moc Kościołowi. Przez Kościół i dla Kościoła. W podpunkcie, że sakramenty są dla Kościoła, jest napisane, że budują Kościół. I to jest słowo pochodzące od świętego Augustyna. Takie piękne słowo. Sakramenty budują Kościół. Wyobraźcie sobie, nam jest może to trudno sobie wyjaśnić, wyobrazić, chyba że ktoś z was przyszedł tak spoza Kościoła, bo zasadniczo pewnie wszyscy wychowywaliśmy się w rodzinach mniej czy bardziej religijnych, prawda? Ale jeśli ktoś wchodzi do Kościoła w późniejszym wieku, to on naprawdę widzi. Sakramenty budują Kościół. Sakramenty budują. Chrzest, przez chrzest jestem w Kościele, przez sakrament pokut jestem oczyszczony, Eucharystia mnie karmi, Duch Święty mnie umocnił. Sakramenty faktycznie budują Kościół. Może nam troszeczkę brakuje właśnie takiego patrzenia. Sakramenty wiary. Sakramenty Kościoła i sakramenty wiary. To kolejne sformułowanie. Jak je zrozumieć? Tam w katechizmie jest taki cytat z dla nas bardzo ważnej <laughs> soborowej konstytucji Sacrosanctum Concilium, czyli o świętej liturgii. I tam jest taki cytat, który mówi o tak, że zakładają wiarę, dają wzrost wiary, umacniają tą wiarę i ją wyrażają. Takie cztery sformułowania, kochani, myślę, że one są bardzo istotne. Zakładają wiarę. Nie można przyjść do sakramentów bez wiary.
Nie można. Przede wszystkim chrzest nam to pokazuje, ale tak samo inne sakramenty. Idziesz do Komunii Świętej, nam jest to trudno zrozumieć, ale idziesz do Komunii Świętej i spożywasz ją jako zwykły pokarm. Czy myślisz sobie wtedy o opłatku, który jest na Boże Narodzenie? Jakbyś nie miał całkowicie wiary. Ten sakrament jest sakramentem, ale on w tobie nie osiągnie owoców. On nie wyda owoców. No bo ty myślisz o tym, że to jest jakiś zwykły opłatek, który można kupić za 2,50 w Carrefourze przed Bożym Narodzeniem, bo teraz już nie ma, chyba żeby gdzieś tam znaleźli na półce. Zakładają wiarę, dają wzrost wiary. Nie wiem, czy myśleliście kiedyś właśnie w tym kontekście, że właśnie kiedy udziela się świętych sakramentów, kiedy ja je przyjmuję, to tak naprawdę moja wiara właśnie wzrasta. Umacnia się i wyrażają wiarę te sakramenty. O co chodzi w tym wyrażają wiarę sakramenty? Jak ludzie patrzą na Kościół, ludzie, którzy nie wierzą w Chrystusa, patrzą na Kościół i widzą mszę świętą, widzą chrzest, widzą inne sakramenty, to wtedy oni mówią tak, no to ich wyraża, to pokazuje, jak oni żyją, to pokazuje, co jest dla nich ważne. Tylko czy dla nas jest takie ważne? To jest pytanie. Czy dla nas ciągle jest to ważne, kochani? I na koniec w katechizmie jest taki cytat świętego Tomasza z Akwinu. Nie jest wcale taki trudny. I nawet po polsku. Spróbujcie posłuchać sprawnie. Sakrament jest znakiem, dopełnieniem, które przypomina to, co było wcześniej. Dopełnieniem, które przypomina to, co było wcześniej. A co było wcześniej? A mianowicie mękę Chrystusa. Przypomina to, co było wcześniej, czyli mękę Chrystusa. Dalej, który uwidacznia, czyli pokazuje, jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy uwidacznia. To, co pokazuje. To, co dokonuje się w nas przez mękę Chrystusa, a mianowicie łaskę. Uwidacznia łaskę. Jest znakiem profetycznym, czyli przepowiadającym. Co przepowiadającym? Zapowiadającym przyszłą chwałę. Przyszłą chwałę. Myślałeś kiedyś tak, że idąc do Komunii Świętej wchodzisz do nieba? Myślałeś kiedyś tak, że przystępując do sakramentu pokuty i pojednania, to tak jakbyś stał już w przedsionkach nieba? Wchodzisz do przyszłej chwały. Oczywiście nie teraz, bo jeszcze trzeba umrzeć. No tak jakoś to Pan Bóg przygotował. Tak jakoś to Pan Bóg przygotował. Tak, żeby wejść tam.
Z całym swoim bytem człowieczym. Ale myśleliście kiedyś tak? No zachęcam, żeby tak myśleć. Dziękuję.